Ziom, poczęstujesz papierosem? Kiosk masz na rogu. Zaraz, zaraz, nie pytam cię o drogę, tylko czy masz papierosa. Czy tu jest napis rozdaje papierosy? No nie, nie ma. To co, dajesz tego szluga? Cholera, to przechodzi ludzkie pojęcie. Wy blokersi nie wiecie kiedy przestać. Kiosk masz na rogu. Co ty mi, człowieku, z blokersami wyjeżdżasz? Centralnie w centrum mieszkam. To jak będzie z tym szlugiem? Dajesz albo mów, że z ciebie żyła, ale przestań rozmieniać się na grosze. To jak? Ostrzegam, strzegam, dzwonię na policję. A co? Ktoś coś ukradł? Zostawisz mnie w spokoju? Zestresowany z ciebie facet. Spytałem tylko, czy mógłbyś mnie dać szluga? Wiesz, weź całą patkę i zostaw mnie w spokoju. To super light, takich nie jarem, nada.